Jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją.
I wszyscy razem! Głośniej! Głośniej! Hala Kraków, zaśpiewajcie razem z nami głośno!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina. Tylko ona jest moja, kocham ją.
Gdy
Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją.
Drodzy Państwo, przed Państwem Maciej Nowak, dziewczyny piszczą! Wow!
Przed wami Bartek, dziewczyny piszczą!
Wow!
Lubisz tańczyć do białego rana, uwodzić, zaskakiwać, lubisz to, kochana.
Oh yeah.
Ja na ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem.
No i co?
Wow, jesteś moim skarbem.
Teraz śpiewacie wy, dobra, uwaga!
Skarbem.
Pięknie! Rączki do góry!
I śpiewamy głośno!
Tylko ona jedyna, swe ciało wciąż wygina. Tylko ona jest moja, kocham ją. Gdy tańczy, jestem w niebie, przytulę ją do siebie. Jest moja, jest moja, kocham ją.
Drodzy Państwo, lewa ręka do góry wszyscy!
Prawa ręka do góry! Klaszczą z after party! Wszystkie ręce klaszczą!
I klaszczą, i klaszczą,
I wszystkie ręce klaszczą! Lubisz tańczyć do białego rana!
Lubisz tańczyć do białego rana, tak tylko dla mnie zatańcz dziś, kochana. Ja na ciebie bardzo lubię patrzeć, bo jesteś dla mnie wszystkim, jesteś moim skarbem.
No i co?
Wow, jesteś moim skarbem. Wow.
Teraz wy, uwaga, głośno i skarbem!
Jesteś moim skarbem!
Pięknie.